Wow, cześć piękna. Muszę do niej jakoś zagadać. To będzie dobre. Cześć, to dla ciebie.
Wow, dziękuję. O rany.
<laughs> O rany, to był tylko żart.
Hej, co tu się dzieje? To on, to on!
Co?
Ty, jesteś aresztowany.
Nie, proszę. Ja. A gdzie? Zdjęcie? No dobra, niech będzie. Rób. Zadowolona? No, to nie fair.
Zostajesz tutaj. Dobra robota. Kolejny i chłopak złapany.
I tak się uwolnię.
Teraz mogę trochę pospać.
A hej, czas na trochę zabawy. Tylko nikomu nie mówcie. Super. <laughs> A tu też coś dodajmy. Nikczemny plan. <laughs> Dobra robota. A? Softlook przywróci mi moją wolność? Wygląda na to, że lubią soft ludzi. Może da się... Ha, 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 jestem taki soft. <laughs> O rany, zrobię to po swojemu.
Huh? Co to było? Hej, cisza!
Dobrze, więc od czego zacząć? Strój, no dobrze. Niech pomyślę. A? A to co? <laughs> Super! Hej, kolego! A? To wygląda na styl soft. Niech no zobaczę. Chyba powinienem spisać całą listę. Hej, co jest nie tak? To nie piszę. Dobrze, wykorzystam to inaczej. No, zmień mi strój. Nienawidzę różu, ale dobra, niech będzie. To nie będzie mi już potrzebne. Chociaż to nie jest takie złe. Dziękuję.
Ha? Gdzie? Co? O nie, znowu! Ojej! Fajnie, podoba mi się. Co?
Wyglądasz wspaniale. Przepraszam. To co dalej? No, włosy. Będę musiał zmienić to? Niech no zobaczę. O, sprawdźmy. Fuj. Tu nic nie ma. Tu też nie. A? Klucz?
To wygląda intrygująco. To co mam robić? Fuj!
O, wreszcie! Wszystko gotowe.
Wow, ale super! Chyba mogę to wykorzystać. To sprawi, że będzie bardziej kolorowo. Otwieramy i nalewamy. Właśnie tego mi trzeba. I teraz zaczyna się zabawa. Dobrze, do ostatniej kropli muszę wszystko zużyć. Tak, to zrobi robotę.
Wow!
Teraz nałóżmy to na włosy. Pasmo po paśmie, powoli i spokojnie.
Wow!
Wow, czuję się wspaniale. Tak, teraz moje włosy są zdecydowanie bardziej kolorowe. A gdzie moja bandana? Ją też przefarbuję. Po prostu włożę ją tu. I chwilę poczekam. I voilà. Wygląda cudownie. Załóżmy ją. Wygląda na to, że zostało jeszcze tylko kilka detali. Moje usta, moje oczy! Muszę pozbyć się tego bałaganu. Posłużę się tym. Wezmę kawałek i wszystko zetrę. Doskonale. I jeszcze jedno. Tak, tu będzie idealnie. Jestem prawdziwym softboyem. O rany.
<laughs> Masz za swoje. O rany, ale tu gorąco. Lepiej się rozbiorę.
Interesujące. Tak, wezmę to sobie. Ale najpierw zmieńmy kolor. Świetnie. Teraz przymiarka.
Dobra, czas zrobić coś. Co?
<laughs> O hej, nie patrz!
Ups.
Świetnie, wszystko zrobione. Jestem gotowy, by odzyskać wolność. Tak.
Yes.
Hej, pani władzo, juhu!
O, moje kochanie. Tak bardzo go kocham. Ha? Co? O rety.
Cześć!
O mój Boże, on jest softboyem.
<laughs>
Wow, wyglądasz niesamowicie. Aha, powinieneś być na wolności. Pozwól, że cię wypuszczę.
Tak, w końcu. Dalej, jeszcze troszkę.
Co? Hej! A co to, młody człowieku?
To nie moje.
To nie jest w stylu soft. Zostajesz w pace.
Poczekaj, mogę to wyjaśnić. No nie.
A co my tu mamy? Ale brzydkie! Nie, nie będę czytać czegoś takiego.
Nie chcesz? Dobrze. Pozwól mi rzucić okiem.
Mnie tam pasuje, dlaczego nie? Wow, piękne! To mi wygląda na elegancką ozdobę. Będę musiał wykonać kilka prostych kroków. Zegnę to tu, tu i tu. Doskonale, teraz zobaczmy, co powstało. Super! To zdejmę, a to założę. Wspaniale! Teraz wyglądam naprawdę świetnie. Super!
Czas na przekąskę. Pyszne. Ha? Co? O, mój żołądek! Aaaa! Auć! Kto to tu zostawił? O, wow! Nie wierzę własnym oczom.
A, witam ponownie. Jak ci się podoba mój nowy wygląd?
Jest boski! Jesteś wolny.
Niesamowite. Witaj wolności, wróciłem.
<clears throat> Zapomniałeś powiedzieć dziękuję.
Serio? Ja?
Chodź tutaj, przystojniaku.
O nie. Tego już dla mnie za wiele, nie.
Hej! Nie, co ty robisz?
Ups, przepraszam, papa.
<laughs>
W końcu wolność. <clears throat> To znaczy wolność, tak. O, ktoś dzwoni. Cześć, piękna, jak leci? Chyba muszę się z nią zobaczyć. Chociaż nie mogę się tak pokazać. Cześć, słodziaku. Mogę? Dzięki. No, teraz będzie o wiele lepiej. Świetnie. A to? To mi niepotrzebne. Precz z tym. <laughs> Zabawmy się trochę.
Zrobię ciasto, dodam cukier, posypkę i inne bajery. A wszystko musi być oczywiście różowe. Może dodam odrobinę niebieskiego. Dla siebie. Barbie nie będzie mogła się temu oprzeć. Oto i ona. Teraz mam szansę. Cześć, Barbie. O nie! Moje ciasto. Ojej.
Randka? Nie.
A to co? Lubi wampiry? Nie może być. To niesprawiedliwe. Jak zdobyć Barbie? Nie rozśmieszajcie mnie. Nie zdobędę jej słodyczami. Zrobię nową listę. Operacja Zdobyć Barbie, część druga. Albo jak ja to lubię nazywać, metamorfoza w wampira. Na pewno nie będzie mogła mi się oprzeć. To powinno być łatwe. Zacznę od bladej cery. Najpierw potrzebny mi podkład, którego nie mam.
Stara księga babcinych sztuczek. Babcia zna się na rzeczy. Mam pomysł. Gotowe. To było mocne. Babcia chyba nie ma sposobu na odkurzanie. Chwileczkę, zadziałało. Doskonale. W końcu jestem blady jak duch. Teraz potrzebuję ostrych kłów. Wiem. Do ich uformowania użyję gumy do żucia. Nie chcę przecież żuć gliny. Użyję moich ust, aby uformować nowe zęby. Dzięki temu będą idealnie pasować. Chyba są gotowe. Zobaczmy, jak wyszły. Nie jest tak źle. Załóżmy je. Pasują idealnie. I wyglądają jak należy. Ale zobaczmy, czy zadziałają. Działają? Chwileczkę. Moje zęby utknęły. Oddawaj moje kły! O, z pewnością są ostre. Robimy postępy. Mogę to skreślić. Fajny fryz. Lubię blond, ale to mało wampirzy kolor. Czarna peruka pasuje lepiej. Dobrze, że wszystko można kupić w sieci. Przymierzmy to. Siedzi na głowie. To nie wygląda dobrze. Zamówiłem Edwarda, nie Jacoba. Co mam zrobić? Czy to grill? Nie, tylko resztki węgla. To o wiele lepsze niż grill. Użyję ich do farbowania włosów. Włożę do miski i dodam trochę żelu do włosów. Nigdy nie widziałem wampira z kiepską fryzurą. Trzeba dodać całą butelkę. A potem zmiażdżę to wszystko razem. Obudzę w sobie wojownika. I będę miażdżył, jakby jutra miało nie być. W końcu się udało. Mogę nałożyć to na włosy. Do dzieła. To będzie drastyczna zmiana. Nigdy nie przepadałem za ciemnymi włosami, ale muszę przyznać, że na wampirach wyglądają spoko. Zrobione. Jeszcze rozczeszę i jestem gotowy. Utknęła. Skąd te dzisiejsze problemy z włosami? Nigdy więcej nie dotkniesz moich włosów. To była ciężka przeprawa, ale skończyłem z włosami. Teraz garderoba. To będzie kolejne wyzwanie. Zobaczmy, czy coś tutaj nadaje się dla wampira. Wygląda to ponuro, ale nie tak jak powinno. Co robić? Skończyły mi się pomysły. Chwileczkę.
Chyba wiem. Mogę sobie zrobić strój. Czas na tworzenie. Zajmie mi to mniej niż 5 minut. Jestem geniuszem. Co jest? Poduszka? O, zamortyzowała mój upadek. Nieźle. Ale nadszedł czas, aby ją zdjąć. Dobrze się spisałaś. Wygląda to trochę zbyt nudno. Wiem, co robić. Przez cały dzień tworzenia nauczyłem się kilku sztuczek. Zafarbuję to na czarno w jedyny znany mi sposób. Nie jestem pewien, czy tym razem to zadziała. Zobaczmy. Udało się! Odsuń się, Edwardzie Cullenie, Ken wkracza do akcji. To też mogę skreślić z listy. Wszystko zaczyna się układać. Teraz potrzebuję tylko krwawego makijażu? Ma to sens. Jak mam to zrobić? Nie mogę użyć prawdziwej krwi. Chwila. Ten kolor jest idealny. Zmiażdżę lizaka, aby wydobyć kolor. Gdzieś się podział? To jakieś duchy czy co? Tu jest. Pigment wykorzystam w makijażu. Zacznę od oczu. Następnie dodam małą czerwoną smugę. I tak oto moja metamorfoza dobiegła końca. Ktoś chce gryza? Truskawka! Nie ma to jak dobra przekąska po długim dniu. O. Mój makijaż zniknął.
Cool.
Jestem gotowy. Czy ktoś wzywał wampira? Hej, Barbie.
Tak? To dla mnie? Wyglądasz okropnie.
Myślałem, że lubisz wampiry. Umówisz się ze mną?
Sorki, ale wolę kujonów.
Ale zaraz. Nie może być. Życie. I tak nie podobał mi się ten styl. Czas zostać nerdem. Jest aniołem na ziemi. Muszę wyznać jej miłość. Oczywiście przy pomocy slajma. Będzie zachwycona. W końcu nikt nie jest w stanie oprzeć się dobremu glutkowi. O, to Mandy. Cześć.
<gasps> To dla mnie? Fu, jakie oślizgłe. Ty tak serio? Ble! Fu, potrzebujesz metamorfozy.
Metamorfozy? Wyzwanie przyjęte. Zobaczmy, co tu mamy. Wow! No dobra, stary, potrzebujesz metamorfozy! Masz rację.
Randka. Muszę się przygotować. Zacznę od czyszczenia twarzy i zębów. Czas pozbyć się pryszczy. Uuu. Zastosuj krem do twarzy, brachu. To powinno być łatwe. Wycisnę trochę na rękę i nałożę na twarz. I jest trochę chłodny w dotyku. Teraz poczekam, aż zadziała. Przejdźmy do zębów. O nie! Weź to! No dobra. Trochę dziwne uczucie. A będzie jeszcze dziwniej. Ale dzięki temu uzyskasz perfekcyjny uśmiech. Super! Nadszedł czas, by zetrzeć krem. Gładko jak pupa niemowlaka. A teraz zęby. Wow, jakie lśniące. Mógłbym wystąpić w reklamie pasty. Uhu, uwielbiam się opalać. Cieszę się, że mogę to zdjąć. Fu. Co to ma być? Naprawdę musisz nauczyć się manier. Ale najpierw trzeba oczyścić ci nos. Wosk usunie włoski. Dobra, raz kozie śmierć. Weź to. Jest w środku. Nie mogę tego wyciągnąć. No weź. No dobra, jeszcze raz. O nie, wygląda to, że będę musiał z tym żyć. Ojeju. Pomogę ci. Ups, przepraszam. Chwileczkę. Czuję się przystojny. W końcu mogę to skreślić z listy. Potrzebuję też blond włosów. Jak to zrobić? W moim pudełku na pewno znajduje się odpowiedź. Bingo! Do dzieła. Puste? I co teraz? Może lubi brunetów. Chwila. Mam pomysł. Odłożę go, zanim mama zauważy. Użyję blendera do zrobienia farby do włosów. Najpierw zrobię wszystko, co żółte, a potem to zmiksuję. Nie ma na to przepisu. Wystarczy odpowiednie wyczucie. I oczywiście wszystko, co żółte. Ostatnie. Może nie musimy dodawać wszystkiego. I miksujemy. Wow, dobrze to wygląda. Za chwilę będę platynowym blondynem.
Pycha, pachnie bananami. Ale to nie do jedzenia. Zrobione. Doskonale. Teraz nałożę farbę na całe włosy. Prawie skończyłem. Trochę sztywne. Wow, boska! A to co? Hej, weź to pudełko. Rzeczy mamy? No dobrze. Zaufaj mi, ziomeczku. Mówisz poważnie? A, rozumiem twoją wizję. Jak wyglądam? Jesteś geniuszem. Potrzebujesz tego. <laughs> No tak. Wyglądają na ciasne. Nie jestem pewien, czy się zmieszczę. Założę to na głowę. W takich chwilach trzeba być kreatywnym. Teraz owinę to wokół głowy. Super. Jestem już na półmetku. Blond włosy mam. Teraz czas na ubrania. Wiem. Zrobię zakupy w internecie. To będzie idealne.
Dla Fina.
Szybko poszło.
A napiwek?
Serio? Dobra, weź to sobie.
Nie, 20%.
Kumam. Dam ci więcej niż 20%. Reszta dla ciebie. Czas na unboxing. Wow, ale fajne. Muszę to przymierzyć. To się nazywa moda. Co? Absolutnie nie. Trzeba się tego pozbyć. To już nie jest rok 2014. I dlaczego wciąż nosisz okulary? Bez nich nie widzę. Najwyższy czas przerzucić się na soczewki. Szkła kontaktowe? Nie zaszkodzi spróbować. Wow, wszystko w wysokiej rozdzielczości. Jestem gotowy na randkę. Jeszcze tylko kilka kroków i można ruszać w drogę. Zobaczmy. Fajne ciuchy są. Teraz trzeba popracować nad dobrą postawą. Żarty na bok. Przecież ja mam złą postawę? Tak nie może być. Ale nie zamierzam wycofywać się z wyzwania. Kilka powtórzeń jest lepsze niż żadne. Kto to wiedział, że trening jest taki trudny? Ups. Dalej, Finn, dasz radę. Tak, Ken? Użyj tego korektora postawy. To takie coś istnieje? Dobra. Wszystko jest lepsze niż trening.
Wspaniałe uczucie. I dobrze w nim wyglądam. Koniec z garbieniem się. Trzeba zruszać. O co chodzi, Ken? Przybij piątkę. Tak. Teraz jesteś gotowy. Idź. Sprawdzę jeszcze tylko jedną rzecz. Jestem gotowy. Gdzie ona jest? Hej, Mandy.
Hej, Finn!
Mam nadzieję, że nie czekałaś zbyt długo.
Nie. Wow, dobrze wyglądasz.
No, a ty jesteś wspaniała. Daj buziaka.
Jasne. Ups. Czas do szkoły. Przepraszam, muszę iść do szkoły.
Co?